Cześć! Dzisiaj wam opowiem o mojej podwórkowej przygodzie. Jak było fajnie, ale też poznamy moich przyjaciół. Opowiem wam o moich przyjaciołach. Nie przedłużam. Zaczynamy! Najbardziej lubię z pańcią chodzić sobie na spacery. A to jest kawałek uciętego filmiku, jak idziemy na spacer. A na tym spacerze nie mogło zabraknąć pięknych kwiatków. Też takie białe. Też takie białe były fajne kwiatuszki. Ganiam pań. Zabrałam dla pańci buta. Nie oddam mój but. Naleziony, nie kradziony. Ale w końcu jej zabrałam tego buta. A teraz przechodzimy do moich przyjaciół. Poznajcie Rudego. Rudy to jest jeszcze kociacze, ale ja go bardzo lubię. Zaraz wam pokażę mojego najlepszego, naj, naj, najlepszego przyjaciela. Tym najlepszym przyjacielem jest Whiskas. Codziennie się z nim bawimy. Jeśli mi się uda, to pokażę wam, jak wygląda nasza zabawa. Naprawdę, ganiamy się, a najlepsze jest to, no że <laughs> on mnie lubi, a ja go lubię. <laughs> Teraz, a teraz, a teraz, a teraz krótkie zawody. Ja versus Pańcia, start! Uwaga, uwaga, wyprzedzam ją. Jej, wyprzedziłam, wygrałam. Wygrałam, wygrałam. <laughs> A Pańcia przegrała. <laughs> A teraz może będą zawody z kopę. To jak Rudy nie chce, to jeszcze raz z Pańcią. I wam było ekstra na tym podwórku, ale to jeszcze nie koniec ekstra odcinka. Patrzcie, jak ja szybko biegnę. <laughs> Bardzo szybko. Zobaczcie, jakie piękne fioletowe kwiatki udało się nam znaleźć. Takie też, takie żółte, no takie jakieś małe. Nie wiem dokładnie, jak o im się zwie. <laughs> I także znaleźliśmy mini dmuchańca. Tak, a teraz troszkę odpoczynku. Strasznie się zmęczyłam, bo się strasznie nabiega. Znaleźliśmy także takiego samotnego kwiatówka. Wiedziałam, muszę go uratować. Jednak nie chciałam wyrywać biednego kwiatka i przesadzać go, ale zaraz wam pokażę po prostu miasto tych kwiatów. Tych właśnie, tych żółtych. Chodźcie za mną. <laughs> Chodźcie za mną. Już wam pokazuję. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Po prostu ogrom.
A tutaj, tutaj. A to jest najlepsze, że tutaj jest <laughs> taki złączony w trzech kwiatkach. O, takie to jest piękne miasto. Zobaczcie, jakie wielkie kwiatki. Z 50 centymetrów na pewno. Nie umiem za dobrze liczyć, ale chyba. No sami zobaczcie, jakie one wielkie. Wow, po prostu prześliczne te kwiatuszki. Teraz trochę pobiegamy. Jakie wielkie mleczyki. Tutaj znaleźliśmy ogrom koniczynek. Nie dało się nawet ich zliczyć. Tak było ich dużo. Po prostu aż sama nie mogłam uwierzyć, że tyle ich jest. Nie wiem, ja to umiem liczyć tylko do trzech. Jeden, dwa, trzy, pięć czy sześć. Naprawdę, psy się nie znają. Chciałem się troszeczkę zabawić z moim przyjacielem. Przyjaciel nie miał dzisiaj ochoty się ze mną bawić, więc mnie bił. Ale spokojnie, pancia rozwiązała ten problem. Tutaj znaleźliśmy takie duże koniczynki. Naprawdę, były duże. Może w kamerze źle widać, ale ogromniaste. A tutaj to naprawdę się już zdziwicie, no bo tu są jakieś jasne koniczynki. Zobaczcie, tu są jakieś takie, no normalne koniczynki, tu jakieś jasne. Nie do wiary, ile w tym świecie jest możliwości i dużo fajnych roślin. Tutaj już bardzo się zmęczyłam. Chciałam iść do domu. No ale co ty? Po chwilę znowu się rozszalałam. Sami zobaczcie. Patrzcie sami. Znowu szalona. Już kończę niestety ten odcineczek, bo chyba zacznie zaraz deszczyk padać, więc muszę kończyć. Baju, baju!